Dzień dobry. Dzisiaj na spotkanie z butelką zaprasza kafel ze starego pieca. Ci, którzy pamiętają jeszcze ogrzewanie węglem piecowym mieszkań, pamiętają kafle. Może od tej strony użytkowej, a tak od środka wygląda typowy kafel z pieca. A ten kafel pochodzi z ulicy Starej Warszawskiej w Olsztynie. Na pewnym małym skwerze nazwalibyśmy parkiem kieszonkowym, który powstawał z inicjatywy społecznej oddolnej, ale został zniszczony. Jest tam teraz dziki parking. Otóż w kamienicy, która stała obok, zrobiono remont, wysypano gruz i na tym gruzie leżał między innymi ten taki pospolity kafel, wcale nie zabytkowy. Wziąłem z podwórka po to, żeby przypominał miejsce, upływ czasu i park kieszonkowy. A namalowałem na nim rumianki takie sielskie, kojarzące się z prowincją, z parkiem, z wypoczywaniem na trawie oraz motyla nocnego z grupy miernikowców, a nazywa się latalec jesieniak. Latalec, sama nazwa już piękna, troszeczkę taka nawiązująca być może do słowiańskich demonów, a jesieniak dlatego, że postać dorosła pojawia się jesienią. Gąsienice już w kwietniu są aktywne, żerują na różnych drzewach, brzozach, dębach, wierzbach, topolach, olchach i wielu innych, a ubarwienie ich i kształt przypomina mały patyczek. Nazywane są miernikowcami dlatego, że gąsienice dość zabawnie się poruszają. Tak jakby mierniczy na polu odmierzał powierzchnię. Kurczą się, podwijają i tak na przemian z całym ciałem wędrują. Jeśli nie wiecie, jak to wygląda, nie mam żywej gąsienicy przed sobą, wyszukajcie w internecie. Naprawdę dość specyficzny, charakterystyczny sposób poruszania się. Dlaczego rumianki? Jak już wspomniałem, mała łąka, park kieszonkowy. Luka między zabudową. Po wojnie takich było wiele, ta została dość długo, resztki fundamentów. I oto kilka lat temu przy wcześniej funkcjonującym tam pubie i właściciele, i odwiedzający postanowili zrobić teren zielony. Zamiast zaniedbanego klepiska z dzikim parkingiem, zastanowionym samochodami, no żeby taniej, żeby nie płacić przy podróży na olsztyńską Starówkę, przywieźli za własne pieniądze ziemię, zasadzili trawę, zasadzili zioła. Kilkakrotnie spotykaliśmy się na takim pikniku sąsiedzko-blokowym z kocykiem, z opowiadaniem bajki Kamishibai. Dwa razy chyba nawet malowaliśmy kamienie. I ta piękna Sceneria dobrego parku kieszonkowego, miłego dla oka i bardzo ważnego dla życia społecznego, bo dającą zieleń i możliwość wyjścia na tak zwane podwórko, posiedzenia razem, kogoś kuła w oczy, ogrodził to falistą blachą, napisał budowa i chyba od 2 lat nic tam się nie dzieje, jest brzydko i dalej dziki parking, czyli jak wiele zachodu, żeby pozbawić mieszkańców miejsca na wspólne zielone spotykanie się. Niech pamiątką po tej wspólnej inicjatywie niech będą te rumianki kojarzące się z prowincją, kojarzące się z łąką, wypoczynkiem i latalec jesieniak, jeden z motyli nocnych z grupy miernikowców, na którego na ogół nie zwracamy uwagi, bo jakieś tam gąsienice żerujące na drzewach, niech one przypominają nam o ginącej różnorodności biologicznej także w miastach. Piece węglowe wyszły z użycia, już ich zostało niewiele, rozebrane, wyrzucone na gruz, być może zasypane małe, drobne zbiorniki, bo mamy w zwyczaju śmieci wyrzucać do lasu, zasypywać jeziora, zasypywać małe, drobne zbiorniki, a ten jeden kafel ocalony służy jako podstawka i jako ozdoba. Do zobaczenia jutro. Zobaczymy, co jutro będzie robiło za butelkę.